Cześć wszystkim, ja jestem Arkaz i witam was serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Spider-Man Miles Morales. Kontynuujemy sobie nasze przygody młodym pająkiem. Ja wybrałem sobie, tak żeby wam tylko pokazać, skradziono zabawki z Fist jako tam dodatkową aktywność, bo nie mamy nic innego na razie. A po drodze widzę, że mamy tutaj gdzieś skrzynię undergroundu. O, chyba do góry jednak. Tak. Bo zmniejsza się ilość metrów. Tak jest tutaj. Wyrywamy sobie to. Och, i mamy jakieś przestępstwo od razu obok. A już mamy 10 na 35 skrzyń. Tak w ogóle. To spoko.
Co powiecie na jakiś mniej chaotyczny sposób rozstrzygania sporów?
Czterech przeciwników jadowitym atakiem. Dobra, musimy sobie... Oła. O, już umarłem. Aha. Mhm. Okej. Nie wiem, co powiedzieć.
Okej, szefie, jaki plan?
Rodzina Finn ma pracownię w Midtown. Kiedyś Finn wszystko to gorący okres dla Fist. Powinienem pomagać, jak tylko mogę.
Ciężka sprawa. Nie spodziewałem się, że tak źle się tu wydarzy.
To ten wolontariusz prosił o
Jak się cieszę, że cię widzę, Spider-Man.
O.
pomoc.
Dzień dobry.
Podobno macie jakieś problemy ze zbiórką zabawek.
Cześć, Spidermanie. Jestem sam. Gdy ostatnio sprawdzałem, brakowało nam kilkuset.
Myślisz, że ktoś je ukradł?
Nie wiem, ale dzisiaj jeździć i odbierać zabawki miały dwie ciężarówki, a według naszych przekaźników GPS są trzy. Coś jest nie tak.
Chyba ktoś się pod was podszywa. Ale skąd mam wiedzieć, która to ciężarówka?
Jeśli uda ci się sprawdzić numery tablic, będziemy wiedzieć, która jest lewa.
Możecie na mnie liczyć.
Okej.
Ganke, są trzy ciężarówki Fist w mieście. Jedna z nich jest lewa. Przydałaby się pomoc.
Mógłbyś zrobić zdjęcie tablic rejestracyjnych kamerą w swoim kostiumie, a ja porównam je z bazą danych skradzionych aut. Spróbuj z tą ciężarówką.
Okay.
To działa! Dobra, dostałem z lokalizację ciężarówek.
A, w ten sposób.
Powinieneś je już widzieć. Sfotografuj numery, a ja poszukam ich w bazie danych.
No dobra.
Stary, jesteś wielki. Czekaj na fotki.
To lecimy.
Muszę odzyskać te zabawki dla dzieciaków. Kurczę, nie ma to jak świąteczny stres. Ta fotka się nie nada. Spróbuję jeszcze raz.
Mam.
Dobra, mamy pierwszą.
Teraz chwila prawdy. Ta, jest w porządku. Szukaj dalej.
Och, nurek 3. O, tu jest blisko, a ja lecę do tej niepotrzebnie chyba. No.
Muszę zrobić zdjęcie z bliska.
Ła!
Ta fotka się nie nada. Spróbuję jeszcze raz.
Sprawdzam numer. Moment. Bingo! Śledź tę ciężarówkę.
No dobra.
Chodzi mi o to, żebyś nie robił ze mnie idioty przy Joe, okej? On kieruje tą akcją.
Ale kradzież zabawek? Dzieciaki nie mogą się ich doczekać.
Ej, ja nie dostawałem prezentów, a wyszedłem na
<laughs> Dokładnie.
Jasne. Wygląda na to, że ta kradzież zabawek to część jakiejś umowy. A ten Joe wszystkim kieruje. Tylko jak go znaleźć?
Jeśli uda ci się zrobić zdjęcie twarzy, przepuszczę ją przez specjalny program. Może coś znajdzie.
Okej. Chyba muszę użyć kamuflażu, żeby podejść bliżej.
A przepraszam za to malutkie cięcie, ale zauważyłem, że
Chyba nie widać za dobrze twarzy.
muszę sobie... Widzisz twarz? Chyba nie widzisz twarzy, co? Dobra. Że muszę zmienić tryb przechwytywania obrazu na jednak samą aplikację, bo przy całym ekranie jakoś dziwnie gubiło klatki, więc... O! A, stałem się niewidzialny, ok. Ma to sens. W sumie, żeby zrobić im zdjęcia.
Dobra, sprawdzam policyjną bazę danych. To nasz Joe!
Serio? <laughs> Aha, no dobra.
To pewnie kupcy.
Jak będą wszyscy razem, zlikwidujesz cały ten interes.
Dobra.
Kradniecie dzieciom zabawki? Chcecie się znaleźć na szczycie mojej listy łotrów do sklepania? Daj!
Chyba świąteczny nastrój się wam nie udzielił.
Uuu, bardzo ładne to było.
Liczy się tylko wypłata.
Nie liczy się tylko wypłata, co ty mówisz? Za głupoty.
Święta uratowane! Teraz zajrzyj do ciężarówki i sprawdź, czy są zabawki.
Dobra. O, o. Jest gruby.
Ganki, znalazłem zabawki. Uprzątnę jeszcze tylko maruderów.
Super, dobra robota.
Uff.
Dosyć tego! Zabieram zabawki i idę do domu.
<laughs> No, teraz będę cały czas naciskał przycisk aparatu.
Jesteś mnie!
No i żegnam pana. Chyba koniec, co? Chyba się udało.
Hej, Sam. Znalazłem zabawki. Wysyłam ci lokalizację, ale są bezpieczne w dokach w Midtown.
Ach, bardzo się cieszę. Już tam jadę.
Zasuwaj, zasuwaj, no.
Nie wiem, jak ci dziękować, Spidermanie. Uratowałeś święta wielu dzieci. Nie spuszczę już tych zabawek z oczu.
Nie ma za co, Sam. Życzę ci wesołych świąt.
Jej!
Ach, nie ma to jak powstrzymać gang złodziei zabawek i uratować święta dla dzieci.
Zgadza się, ale nie zrobiłbym tego bez ciebie, stary.
Myślałem, że to jakaś skrzynia.
Hej, coś przerwało. To jaki mamy plan?
Rodzina Finn ma pracownię w Midtown. Kiedyś Finn wszystko robiła właśnie tam. Mam nadzieję, że tak jest nadal.
Nie byłoby łatwiej...
Dręczcie kogoś swojego albo mojego rozmiaru. Już nie żyję!
Pytanie, czy... Bo mam, że nie pozwól ukraść żadnego pojazdu.
Zapłacisz za to! Spieszy ci się do grobu? Mogę pomóc!
No nie! Czemu nie mogę go... Aha. No to trochę, kurwa... Się coś wam pomyliło chyba, dzieciaczki. Ale to chamskie było, no przecież klikałem w niego. Mhm. Aha. O Jezu.
Zatrzymaj się, to koniec!
Ale słabe to było. Nie podobało mi się.
Nie pozwolę!
Nie podobało mi się. <laughs>
Powoli wyłapuję wszystkich, którzy uciekli z konwoju.
No i nic nie zrobiłem. Żadnego z celów, ale gówno. Siema, siema. Sporo tego tu jest. <laughs> Sporo tego naprawdę jest do zrobienia. Ale jeszcze mamy jedną rzecz zablokowaną, więc na razie się wstrzymamy.
Hej, coś przerwało. To jaki mamy plan?
Rodzina Finn ma pracownię w Midtown. Kiedy
Tu jest Midtown i nie widzę nic. Dobra, to sobie polatamy po kapsułach.
Finn wszystko robiła właśnie tam. Mam nadzieję, że tak jest nadal.
Nie byłoby łatwiej zadzwonić i pogadać?
Nie wydaje mi się. Gdy zobaczyłem ją na moście, nie poznałem jej. Muszę się dowiedzieć, dlaczego to wszystko robi.
No dobra, rób jak
Teren zamknięty, wynocha stąd!
Muszę się obok nich przekraść, żeby wziąć kapsułę.
Co to ma być?
Dzięki. <laughs>
Dobra.
A, kapsuł czasu jest tylko 16, to luz. To jest Greenwich, nie Midtown. O, tu mamy dużo rzeczy poblokowanych. Ale tutaj w ogóle ten... A, dobra. Lecimy do celu. Chyba że zrobimy sobie to może. O matko.
Kochani, powtórka z rozrywki. Wielka katastrofa w naszym mieście. Eksplozje, zawalony most, strzały w godzinach szczytu.
Oj tak.
Dzięki Bogu nikt nie zginął, ale prędzej czy później stanie się tragedia. A gdyby taki atak nastąpił za kilka dni, podczas burzy stulecia, o której ciągle gadają w wiadomościach?
Dobra.
Panika!
Skończ, gościu. Co mamy tu zrobić?
Hej, Miles.
Siema.
To wyzwanie walki gruntownie sprawdzi twoje uniki. Pokonaj przeciwników, doznając jak najmniejszych obrażeń. Trzy trafienia i zaczynasz od nowa.
Okej. Okej.
Wejdź w krąg, gdy będziesz gotowy. Powodzenia!
Czas na uniki.
Dzięki, dzięki. No to postarajmy się.
Poćwiczmy idealny unik. Spróbuj robić uniki w ostatniej chwili.
A ile mam tu przetrwać? A, pokonać mam 20 wrogów po prostu.
Przeciwnicy dystansowi, uważaj na kulę.
Prawie.
No dobra, postarajmy się tak zrobić.
O, mam tu cały tłum.
Z nimi jest gorzej, zdecydowanie.
Teraz kolejna fala. Tak trzymaj.
Nie ułatwia życia.
A co jak zrobię tak? Ej! Ole hamuwa. Nacisnąłem B.
Spoko.
W sumie to nie było takie mądre, bo teraz nie wiem, który to jest przeciwnik. <laughs> Ej, jak to dwa trafienia?
No dalej.
Kiedy mnie trafili?
Więcej kolesi.
Kto mnie trafił?
Dobra.
Chyba któryś z karabinem, co?
Było blisko.
No ci z karabinami są najtrudniejsi dla mnie, nie? Tak naprawdę.
Ktoś to widział? Idealny unik.
Kogoś uderzyłem, to na pewno.
No i trzy. Ale nie martw się, mnie też nieraz porządnie poobijano.
No i trzy. Aj, kurde. Dobra, one more time.
Kurna, Pete nie żartuje.
Dawaj, dawaj.
Poćwiczmy idealny unik. Przeciwnicy dystansowi. Uważaj na kulę. Świetnie, nadchodzą kolejni wrogowie.
O, mam tu cały tłum.
Sekwencja ataku wręcz. Tak. Uważaj, będą do ciebie strzelać.
Dalej!
Dobra, jakoś idzie.
Teraz kolejna fala. Tak trzymaj.
Nie ułatwia życia.
Atak wręcz. Oho, miał
Kurwa! <laughs> Przepraszam.
Tylko raz? Spoko.
Dobra.
Dobra. Jazda.
Okej, jakoś idzie. Dobra, to jest z tych dwóch ostatnich. Okej.
Wiesz co? Pobaw się tym!
I wypadł. Jest.
Wspaniała robota! Ćwiczenia robią swoje. Dobra robota.
Super.
Zdobywasz nowe umiejętności. Pamiętaj, po idealnym uniku możesz wykańczać
Dobra, to co? Skończymy sobie tą dzielnicę może po prostu. Why not?
jednym ciosem. Całkiem przydatne.
Wykończenie jednym ciosem? Spróbuję.
O, gdzie ona może być?
Witajcie.
Tu jest.
Dzisiaj będzie nieco poważniej. Jeśli ucierpieliście w ostatnim ataku Undergroundu na Roxxon Plaza, fizycznie lub emocjonalnie, koniecznie zgłoście się po pomoc. Na moim blogu znajdziecie szczegóły. Zmieniamy temat. Przygotowuję artykuł o Undergroundzie i potrzebuję waszej pomocy. Jeśli macie jakieś informacje na temat tej groźnej grupy, podzielcie się nimi. Może razem zdołamy ją powstrzymać. Do następnego. Uważajcie na siebie i pamiętajcie, że zdrowie psychiczne jest równie ważne co fizyczne. Trzymajcie się.
Bardzo mądre to, co powiedziała właśnie. Bardzo mądra dziewczyna.
Underground
To już jest tu, tak? A, tak.
się tu zagnieździł i nikt nie zauważył? Coś takiego.
A właśnie, bo tu jeszcze jest podobno jakieś...
Howard? A, ten od gołębi. Pete mi o nim mówi.
O!
Zobaczmy, czego chce.
Pan od gołębi. Dobra, to zrobimy sobie wszystko w tej dzielnicy w tym odcinku. A co? Będziemy już mieli pierwszą na 100%. No jak widzicie, no ta gra nie będzie długa. No, mamy czwarty odcinek teraz. Mamy już 25%, więc no... 26 nawet. No nie będzie turbo długa. Pyk, pyk, pyk.
Ekstra! Zawsze nas zastanawiało, z czego wykonano takie przedmioty jak młot Thora.
Co tu mamy?
I tłumaczyliśmy to wymyślonymi związkami.
Przepraszam. Oj, no trudno. No nie są to pewnie wymyślone związki chemiczne. <laughs> No ja to... Moment, bo... No właśnie.
Spadaj, Spider Stylu!
O właśnie, dobra. I teraz tak.
Daj z siebie wszystko!
Pajęczy rzut.
Przygotuj się na łomot!
Spider-Man na celowniku!
Ja sobie chcę właśnie wykonać to na 100%, póki mogę. O. Super. Najlepiej to... O. A ty co to tak czekasz, kolego?
Żebym was więcej nie nakrył na popełnianiu przestępstw w mojej okolicy.
Jej! I teraz powinniśmy, jak wejdziemy w aplikację,
Ani w całym Nowym Jorku. Nigdy!
to powinniśmy mieć... O. A nie. A, 3 razy trzeba to zrobić, ale na 100% się dopiero zaznacza. Dobra. Tak, więc teraz po skrzynię i potem do Howarda.
Kiedy wróci ten drugi?